Siemanko w kolejnym odcinku. Zima zawitała także na Suwałki, kurde. Przymrozek zawitał. A, dobrze, że mam tutaj skropkę. O, w ogóle zapachy kupiłem sobie do samochodu. Kupiłem zapaszki do samochodu. Jakieś yy, w Deals chyba. Albo w Action. Ale dzisiaj nie zapomnę akurat tutaj. Kurwa, a tu skropkę mam, dobra. Yy, to na razie zanim i tak się zagrzeje, to minie trochę. Więc no. Idę chyba obskrobię troszkę, kurde, boczki. O, szybka niech odejdzie. Pyk. No, witam w kolejnym odcinku, pokazuję zero stopni. Zaraz złapiemy się z koleżką na oil transferze na wylocie z Suwałk, też ma o piątej być, jakoś piąta pięć, piąta dziesięć, no akurat dojechać do ciężarówki, zagrzać. O w ogóle. Więc co, zaczynamy ten odcinek, nie? Jestem ciekaw, jak tutaj sytuacja na drogach wygląda, bo kurde coś tutaj pada, jakaś mrzawka z takimi przebitkami płatków śniegu. Więc kurde jest zero stopni. Wiecie, że mogą być gołoledzie. <laughs> Kurde no. Może być lipa na drogach, kurde. Ktoś wyleci i może być katastrofa, kurde, poślizg. Aha, takie rzeczy zaraz się zaczną, kurde. Jeszcze brakuje mgły i minus jeden stopień, to w ogóle bym powiedział wam, że bajka. Drogi stoją. Aha. Aha. Ale już dobrze, w piecu trochę grzeje. Także luks. Jadymy. A i teraz najgorsze. Od razu te zapachy wezmę. A, że kurwa piździ w ciężarówce. Oj, kurczę. Opa, opa. Uuu, zaraz w piecu też tutaj rozpalimy. <laughs> Dawaj w piecu, webasto. Znowu mi powietrze nie chce bić, kurde. O co mu chodzi? Przecież kurwa było dobrze. Hamulec przyczepy. A B S przyczepy. Zapas ciśnienia, kurwa mać. Byłem teraz, patrzyłem znowu te przewody i patrzyłem, kurde, ten. I ręcznym przyczepy się bawiłem. Ni chuj nie chce załapać coś. A co to jest w ogóle? Dashboard Fresh. Cold Cotto. Odświeżysz powietrze do samochodu na deskę rozdzielczą.
A na opakowaniu coś było? Kurwa, jak puszka konserwy. A. O! Idzie ciśnienie. No kurwa, tak nawet spoko wam powiem. Teraz ja nie wiem, czy ja odpuściłem ten ręczny, czy go zacisnąłem. Zaraz zobaczę zresztą. W ogóle śnieg jakiś pada. Zaraz się wypoziomuje, to zobaczymy. trzynaście dwadzieścia osiem pauzy w domu. Rozpoczęcie możemy zrobić. Kierowca, rozpoczęcie, Polska. Dobra. Odpuszczony ręczny. Dobra. Będziemy jechać. Pada śnieg, pada śnieg, Mikołaj dzwoni jajami. <laughs> Zobaczcie, jak ładnie. Nie wiem, czy to kamera odda. Ale pada. Ciągle pada. Jest jeden stopień. W osobówce miałem zero. Tutaj zaraz będziemy przejeżdżać przez taki wiadukt, to zobaczycie, że jest biały normalnie. Tam to jest ślizgawica. Ty myślisz, że ktoś będzie tu suszył? <laughs> Ktoś myśli, że będzie tu stał, kurde? Z, z suszarką i mierzył tobie prędkość, chłop? Besu, jak to się mówi, bliżej Suwałk urodzony, to tak mają chłopcy. No. O, ten wiadukcik, patrzcie, jaki biały. No, biały, biały, biały. O, widać elegancko. Zaczyna się. Ruszaj, kurwa! Panie! Co ty, kurwa? A, radio włącz.
A ja lusterek nie umyłem i kurwa tak do końca nie widziałem. <laughs> A jeszcze ciemno, kurwa, jak w piździe u murzyna.
No ja też nie umiem, patrzę, kurwa, jakieś mleko tutaj na tych szybach.
Znaczy nie, jako tako szyby to ja mam w miarę kurwa czyste, tylko patrzę, lusterka już się, się zaczynają brudzić. No kurwa, to tydzień temu z auto myte kurwa i wygląda jak obsrane kurwa całe.
A lusterka to nie szyba? No i dobrze, ten misiu sympatyczny pojechał prosto na Grlawę. dziewięć kilometrów ma do rozgruzki, ja mam szesnaście i kurde powiem wam, że zero stopnia. Mrzawka pada. Może być kurde pięknie.
No, jak to kurde zaraz zacznie łapać za jakieś pół godziny. Jeżeli temperatura się nie podniesie, nie? Będą kurwa latać po tym asfalcie jak nie powiem co. Zaraz tutaj będziemy mijać Orlena po lewej stronie, zjedziemy z górki. Za rzeką polecimy w prawo na zjazd na Jurbarka. Skurwa, tym busem się wpierdolę, tu ciężarówka wylatuje, no. I to Polak, kurwa, i co? I żeś ty kurwa nie przycisnął w dechę? Ja nie wiem. Standardowo zjazd na Jurbarka jest tak samo zajechany, zawalony, także kurde, trzeba pasem awaryjnym jechać. <laughs> No, wiadukcik, powiem wam, że taki widać oszroniony jest, no. Jeszcze potrzy-, jeszcze potrzyma trochę te zero. To będzie lipa. Kurwa, ale nie patrzą tymi zestawami w ogóle tak blisko jadą, że w ogóle nie patrzą. No i co? I cztery i siedem kilometra do rozładunku. Nie wiem, kurde, byłem tam czy nie byłem? Ale chyba nie byłem, kurde, bo po mapie patrzyłem to. Wiadomo, czasami po mapie się patrzy, kurde, mimo że się było, to się nie pamięta, dopiero jak się zajedzie, poznaje się okolice. Także zobaczymy zaraz, jak to sytuacja wygląda. Pamiętacie tą miejscówkę, jak tutaj jechałem z lewego pasa? No. Macie tutaj archiwum? Tak, to było w tym miejscu i to była ta skrzynka tutaj. O, ta skrzyneczka. No, a my jedziemy kilometr dziewięćset dalej. Chyba nie byłem tam w tym miejscu. Chyba nie byłem. Ja na lewy lepiej nie jadę, bo tu kurwa jełopy jeżdżą same. Orlen, kurwa, dofinansowanie. Kurde, musiałem zboczyć z toru trochę, bo tam kurde zakaz dla ciężarowych i tutaj, i tutaj z prawej strony muszę atakować tą firmę. Hm. Także zobaczymy, kurde, jak to będzie. Chyba że można było jechać, kurde, tylko nie wiem, czemu ten zakaz tam. W ostatniej chwili się zorientowałem. Aj, kurczę. Ja nie, nie lubię takich kurwa miejsc. Że tutaj?
Chuj, chyba tutaj. Najwyżej się zawinę gdzieś. A, tutaj trzynaście, dobra, to ja dobrze wjechałem. Zaraz będzie wiadomo co i jak. Ponastawiane kurwa pachołów. Nie ma jak tam wjechać, kurde. A ten Polaczek też chyba do tej firmy, to ja stanę sobie za nim. Też gdzieś tam pójdę. Też gdzieś tam pójdę. Nie wiem gdzie, ale gdzieś pójdę. Bierę, odziewam kurtkę, jak to się mówi. Bierzemy papiery. Pójdziemy, kurde, tutaj. Nie wiem, jakoś chyba się wycofa. Albo kurde, to jakiś zjazd będzie. Kawalątek dalej. Trzeba podbić papiery, bo nie podbite, tylko podpisane. Tu w ogóle inny adres mam. Może kurwa na ten inny adres będę musiał jechać. Haha. No z tego co mi chłop też kolorowy powiedział, to mogę wjeżdżać. Pytałem tego Polaczka, to też ma do tej firmy, tylko ja mam stawać pod rampę, on to nie wiem. <laughs> Może też? Może inną rampę dostał? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze policja tu stoi. O jest, o jest. Kurwa, jak łapami nie zawisnę, to będzie dobrze tu. Mam czwartą rampę. Czwarta rampa identyfikuje się jako druga. <laughs> Z tego, co on powiedział. Mówił, że czwarta rampa, a tam była nalepka, że to druga. A gościu ma tutaj rampę, dobra, a ja, a ja za tym manem mam. Czekaj, ja sobie przelecę. Kurwa, ja mam przejebaną rampę.
Dobra, idę działać. No i dobrze, powiem wam, że rozwinąłem, pozdejmowałem pasy. Ma tutaj akurat naraz trzy samochody do rozładowania i tak ode mnie widziałem dziubną paletę, od kogoś tam dziubną paletę, od tego Polaka dziubną paletę, bo ten Polak szybciej ode mnie wjechał. O, właśnie zabiera chyba drugą. To tak kurde, jest czasu na kawkę, więc, więc będę zaraz jeszcze się dopytywał, co z tym Oleckiem. Albo w sumie jak się rozładuje, to będę wiedział, o której mniej więcej będę na Suwałkach, jak to będzie czas się rysował, żeby wiedzieć, co mówić, bo nie ukrywam, że no wiadomo, że lepiej by było dzisiaj załatwić ten temat z Oleckiem, załadować się na niedzielę, niż tam jutro, kurde, o piątej wyjeżdżać do Olecka, żeby tam na szóstej się podstawiać, nie? Wiadomo, o co chodzi. Przesympatyczny pan przyniósł mnie dokumenty i ja, żem jestem już rozgruskowany. Będę wyjeżdżał, będę zaraz dzwonił na te Olecko, jak tam sytuacja się kształtuje, czy ja mogę podjeżdżać, czy nie. A ja tu w kurtce ubrany myślałem, że będę musiał iść po papiery czy coś.
Ale nie. Muszę iść belki zabrać. O, belki muszę zabrać. Idę belki zabrać. Już jak jechałem rano i byłem pod rampą, to widziałem, że już te auto, co ja myłem w poprzednim odcinku, już jest upierdzielone, ale pogoda nie rozpieszcza i taka kurczę robota głupiego trochę, no. Ale co zrobić, jak klamki nie można się dotknąć, bo zaraz pazury, bo zaraz pazury brudne. Także póki tutaj tego odcinka nie zrobią, tej granicy, nie wiem co oni tutaj w ogóle będą tworzyć, czy to będzie jeden pas, czy będzie dwa połączone. To nie opłaca się na myjnie zajeżdżać i wywalać pieniędzy w błoto. Bo wszędzie jest błoto. No i dobrze, zajechałem sobie po śniadanie do Groszka. Uff, kurde, zimno. Ale już nie tak jak rano i kurde nie pada nic. O taki jest plus. Jestem ciekaw, jak tutaj dojdzie ten załadunek do skutku. Czy będę dużo czekał? Ale kurde, w piecu napalę. Zjem kurde śniadanie, bo wziąłem takie dosyć spoko, jakieś kanapki z Janzy z kurczakiem, yy, czyli kebab, kanapka kebab. Wziąłem takie dwie kanapeczki, ogórcik. Jeszcze bułeczkę słodką do przekąszenia wziąłem, jakby coś się zachciało przekąsić. No i będziemy czekać grzecznie, będziemy czekać, a może wezmę od razu pod rampę, no nie wiem, nie wiem. Ma być sporo autek, więc nastawiam się na to, że będę czekał. Choć może być miłe zaskoczenie, tak jak dzisiaj na Litwie. No, przemierzamy tą kurde jakże. Nie lubię tej drogi tutaj na Teolecką. Kurwa, jak lusterka się nie straci, to można w rowie wylądować. Jem kanapkę kebab. Zajebista kanapka. Byłem ogólnie na magazynie, nikogo nie ma. Wróciłem, posprzątałem pakę. Poszedłem raz jeszcze, znowu nikogo nie ma. Zaraz muszę zadzwonić do wydawcy, bo ja nie wiem, czy się kłaść spać. Dwie rampy są zajęte z tych, których się ładujemy. Jeden gościu jest w połowie. Jeden gościu jest w połowie załadowany, drugi w ogóle. Ja nie wiem. Zadzwoniłem.
Mam stawać na rampę, z której rzadko ładują, ale mam tam się podstawić, no. Patrzę, będę musiał dupę, du-, dupę podnieść i to sporo nawet. Konia, dupę. Czyli naczepę. Zjem kanapkę i podjadę. Ale dojebałem numer, wam powiem. Miałem budzik, miałem pospać godzinę dwadzieścia. Był budzik, jak się kładłem, nie? Spałem dwie i pół godziny. Budzika kompletnie nic nie słyszałem, żeby dzwonił. Nic, patrzę. Telefon, ponawiany alarm trzy razy. Miałem taki sen na jawie, że po prostu tutaj mnie buja, ale ja, że jakoś motorówką. Jakiś jacht, taki motorówka sobie lecę. Ostro. Czasem tak jest, nie? Też tak macie? Jeżeli tak macie, to podzielcie się. To podziel się w komentarzu. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, wciśnij powiadomienia, zaznacz wszystkie, bo jestem codziennie na live, a ciebie tam nie ma. Wiedziałem, że będę czekał na załadunku, nie? Mówiłem? Mówiłem? Mówiłem. Więc mam wypierdolone dzisiaj, czternasta godzina ogólnie. Lepiej być dzisiaj załadowanemu niż jutro się zrywać o czwartej z, z łóżka. Ha! No i nastał mnie wieczór, panowie. Nastał wieczór. Zostałem sam jak palec. Się łodziać. Hehehe. No i dobrze, i wrócę sobie na siedemnastą do, do domciu. Jutro nie będę musiał o czwartej się zrywać. Bo jakbym jutro się zerwał o czwartej, to bym wyjechał stąd jutro o dziesiątej, więc cały poranek rozjebany by był. I będzie sikalafon, jak to się mówi. Sikalafon! Elegancko. O, lusterka przemyję, bo kurwa tu nic nie widać.
Jeszcze jakaś kurwa tu pada. Kurwa z dziurami. Jedziemy! Ui! Querdball! Chuja widać wam powiem. Kurde, taki deszcz pada, że ja sam ledwo widzę, co powiedzieć, kurde, o kamerze. Kurde, mać, pany. No i co, wyjeżdżamy, szesnasta zero osiem, siedemnasta na bazie, trzydzieści pięć minut około droga z Olecka do Suwałk. Zalecę sobie jeszcze na jakieś zakupy, żeby jutro sobie bani nie zawracać zakupami. Może syna zgarnę po drodze ciężarówką, zobacz. Pojedzie ze mną syn, może na bazę, na zakupki jakieś skoczymy. W sumie nie głupi pomysł. No. Kurwa mać, zobaczę, może jeszcze coś dogram. Nie brałem syna, nie jechałem miastem z tego względu, że zapomniałem, że syn ma kaszel. Niech siedzi w domu lepiej, nie? Niż w taką pogodę, kurde, latać z ojcem po, po sklepach, po podwórkach. No wiadomo, że dla młodego to by było fajnie. Ale zdrowie ważniejsze. Także co, wjeżdżamy na Suwałki. szesnasta czterdzieści. Jadę jeszcze do sklepu. Dzwoniła moja nieżona z prośbą, czy zajadę do sklepu, zrobię jakieś zakupy. Kurwa. Ale rzeczywiście, że tak. Więc jedziemy. Robimy zakupy. I taka to by była robota. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrypcję. Za to, że byłeś na live, jeżeli widziałeś, że jest live. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć i czołem.